No a z czego pan żył potem?
Ja wróciłem do pracy. Ja byłem wtedy zawieszony przez 3 miesiące. Od stycznia 2001 roku wróciłem normalnie do pracy. Prowadziłem i Teleexpress, i Gościa Jedynki, i Kawę czy Herbatę.
A później?
Przez 3,5 roku jeszcze pracowałem w publicznej. Potem odszedłem. Tak, dano mi do zrozumienia, że moje dni są policzone, więc nie czekałem na egzekucję i sam odszedłem. I przez jakiś czas żyłem z oszczędności, a potem zacząłem się zastanawiać, co robić dalej. To nie była ciekawa sytuacja, dlatego że jedyne, co chciałem w owym czasie robić i jedyne, co wydawało mi się, że potrafię, to było to, co robiłem do tej pory, czyli tak naprawdę dziennikarstwo, robienie wywiadów. I mówiąc szczerze, byłem trochę w sytuacji patowej, bo dziennikarsko byłem spalony, byłem trochę jak czarna owca. Miałem takie głębokie przeświadczenie, skonfrontowane też z rozmowami z kilkoma osobami. Nikt nie chciał w owym czasie specjalnie mieć ze mną nic do czynienia. Byłem persona non grata. Tak naprawdę ostracyzm zawodowy, jaki wtedy odczuwałem, był bardzo wyraźny. Musiałem sobie wymyślić jakąś drogę na siebie. Skoro przyklejono mi gębę osoby agresywnej, dziennikarza agresywnego, którym poza tym jednym wywiadem tak naprawdę nie byłem.
No właśnie, to dlaczego akurat ten jeden raz?
Poza tym jednym, no tak jak mówię, to było tuż przed wyborami prezydenckimi, poważna sytuacja. Wszyscy poprzedni kandydaci dostosowali się do reguł polegających na odpowiadaniu na zadane. Nie.
I wychodzi pan z telewizji, co pan robi?
Mówi pan o tym później.
W okresie później.
No przez pewien czas, tak jak mówię, oddycham, zastanawiam się nad życiem i żyję z oszczędności, po czym trzeba z czegoś, tak jak pan powiedział, trzeba z czegoś żyć. Skoro mam taki wizerunek agresywnego, nieprzyjemnego, trudnego dziennikarza, uznałem, że należy to zdyskontować i założyłem firmę szkoleniową. Firmę szkoleniową przygotowującą czy biznesmenów, czy wszystkich potrzebujących pewnego treningu związanego z kontaktami z trudnymi dziennikarzami przed realną konfrontacją i zacząłem zajmować się szkoleniami medialnymi. Do tej pory to robię.
A jak pana zmieniła ta cała historia?
Zmieniła mnie bardzo. Wpłynęła w ogromny sposób na moją dojrzałość wewnętrzną. Tak naprawdę przestałem być tym chłopcem, którym byłem do tamtego czasu. Chłopcem z lekką wodą sodową i zbyt zapalczywym. Nabrałem pokory. Uświadomiłem sobie, że nie ma rzeczy nieodwracalnych, nie ma rzeczy danych raz na zawsze. Wszystko tak naprawdę można stracić. Można stracić zdrowie, można stracić życie, można stracić, wydawałoby się, pewną pracę i karierę.
Dzięki temu dystansowi, mówiąc być może nieco górnolotnie, śmiem twierdzić, że jestem innym człowiekiem. Paradoksalnie wyszło mi to na dobre.
A co teraz dla pana jest najważniejsze?
Spokorniałem. Rodzina. W tej chwili najważniejsza jest rodzina, moje życie prywatne i wszystko, co się z nim wiąże.
A czego dziś boi się pan w telewizji?
Nie boję się niczego. Nie boję się niczego, bo tak naprawdę wszystko złe, co już mogło mnie spotkać w kontekście pracy w telewizji, już mnie spotkało. Nic gorszego mnie nie spotka.
A nie ma pan takiej obawy przed konfrontacją, przerywaniem rozmówcom?
Nie, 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 nie. Wręcz przeciwnie. Ja złagodniałem, wewnętrznie złagodniałem i jeżeli mam jakąś, to nie jest obawa, ale jeżeli mam jakąś wątpliwość, to ona jest taka, że dla osób oglądających mnie teraz, po moim powrocie, kiedy mam nadzieję do niego dojdzie, mogę być zbyt łagodny, mogę być zbyt cierpliwy, bo ja nie jestem już tym zapalczywym chłopcem.